Drodzy widzowie, ostatnie chwile Ewy Błaszczyk uderzyły w opinię publiczną z siłą, której nikt się nie spodziewał, a informacja o koniecznym pożegnaniu poruszyła zarówno bliskich, jak i współpracowników, wywołując falę wstrząsu wśród fanów i mediów, które natychmiast zaczęły przekazywać dramatyczne relacje pełne napięcia i emocji, gdyż atmosfera narastającej niepewności sprawiła, że każde nowe doniesienie rozchodziło się z prędkością błyskawicy, potęgując przytłaczające poczucie zbliżającego się rozstrzygnięcia, które napełniało serca odbiorców rosnącym lękiem i niedowierzaniem, a komentarze przepełnione smutkiem i szokiem zaczęły dominować w przestrzeni publicznej, tworząc obraz sytuacji, która nagle stała się symbolem kruchości codziennych chwil, gdy jednocześnie współpracownicy artystki próbowali zachować spokój w obliczu gwałtownie narastającej medialnej burzy, choć wyraźnie widać było narastającą panikę i wzruszenie, ponieważ świadomość, że czas na ostatnie gesty i słowa zbliża się nieubłaganie, poruszyła nawet najtwardsze serca, a reakcje fanów, którzy masowo zaczęli publikować emocjonalne wpisy pełne wsparcia, rozlały się po sieci niczym fala, której nie da się zatrzymać, ukazując, jak ogromne znaczenie ma postać Ewy Błaszczyk w polskiej kulturze, jednocześnie pogłębiając dramatyzm chwili, gdy stacje informacyjne przekazywały kolejne szczegóły sprawiające, że sytuacja nabierała coraz bardziej poruszającego charakteru i stawała się tematem numer jeden w całym kraju, a media społecznościowe eksplodowały od reakcji pełnych smutku i solidarności, co tylko potęgowało atmosferę napięcia i intensywnego emocjonalnego odbioru tej nagłej, bolesnej wiadomości, która wstrzymała oddech wielu ludzi i sprawiła, że ostatnie chwile artystki zaczęły być postrzegane jako symboliczny moment głębokiej refleksji i poruszającej prawdy o sile więzi między twórcą a jego publicznością. Kontynuacja dramatu wokół ostatnich chwil Ewy Błaszczyk nabierała coraz większej intensywności, gdy do mediów zaczęły trafiać kolejne obrazy przedstawiające poruszoną rodzinę wychodzącą z budynku kliniki w atmosferze całkowitego przygnębienia, a współpracownicy artystki pojawiali się pod szpitalem z twarzami napiętymi i pełnymi bezradności, co natychmiast zostało uchwycone przez kamery i opublikowane w serwisach informacyjnych, powodując lawinę komentarzy i spekulacji, ponieważ widok ich usilnych prób zachowania spokoju w obliczu nadciągającego pożegnania wstrząsnął opinią publiczną, która zaczęła dostrzegać wcześniej ukryte oznaki narastającego kryzysu, takie jak wyraźne zmęczenie i przygnębienie, które fani zauważali na najnowszych zdjęciach udostępnianych w sieci. Coraz częściej przypominano niepokojące nagrania sprzed kilku tygodni, na których widać było, jak Błaszczyk podczas jednego z wystąpień mimowolnie przerywała na moment, jakby walczyła ze słabością, choć wtedy nikt nie brał tego za sygnał nadejścia czegoś tak dramatycznego, Lecz teraz te fragmenty zaczęły nabierać nowego, poruszającego znaczenia i były udostępniane w mediach społecznościowych tysiące razy, podsycając poczucie, że tragedia wisiała w powietrzu od dawna, tylko nikt nie chciał w nią uwierzyć. Dziennikarze przekazywali kolejne relacje świadków, w tym współpracowników, którzy jeszcze niedawno spędzali z artystką długie godziny na planie, a teraz z trudem powstrzymywali wzruszenie, mówiąc o narastającym niepokoju i chwilach, w których widzieli, jak starała się ukrywać zmęczenie, co nagle stało się dla nich bolesnym potwierdzeniem skali wydarzeń. Wkrótce pojawiły się zdjęcia rodzinnego spotkania w ciasnym korytarzu szpitalnym, gdzie najbliżsi artystki trzymali się za ręce, pogrążeni w pełnym napięcia oczekiwaniu, a obok nich widać było współpracowników, którzy przyjechali natychmiast po otrzymaniu informacji, tworząc obraz jedności i zderzenia z nieuchronnością sytuacji. W przestrzeni medialnej zaczęły krążyć nieznane dotąd szczegóły o ostatnich dniach przed dramatycznym pogorszeniem stanu aktorki, w tym świadectwa osób z otoczenia, które wspominały jej niezwykłą determinację i próby zachowania normalności mimo rosnących trudności, co teraz, w obliczu nagłej konieczności pożegnania, wywoływało poczucie głębokiego szoku i współczucia. Fani, którzy tłumnie gromadzili się pod szpitalem, przynosili kwiaty i zapalali świece, a ich poruszone twarze oraz łamiące się głosy w relacjach na żywo tworzyły obraz emocjonalnego poruszenia, jakiego dawno nie widziano, gdyż każda kolejna minuta tem przynosiła nowe informacje budujące atmosferę napięcia. W mediach krążyła również fotografia przedstawiająca pustą garderobę artystki z niedokończonymi notatkami na stoliku, co dla wielu stało się symbolem brutalnie przerwanej codzienności, a komentarze pod zdjęciem wypełniły się tysiącami wiadomości od ludzi, którzy podkreślali, jak wielkie znaczenie miała jej twórczość i jak trudno pogodzić się z tym, że teraz rodzina i współpracownicy muszą przygotować się na moment, którego nikt nie chciał dopuścić do myśli. Kolejne serwisy informacyjne pokazywały szczegółowe rekonstrukcje ostatnich godzin przed dramatyczną wiadomością, podkreślając, jak szybko rozeszły się informacje i jak potężny rezonans wywołały w społeczeństwie, ponieważ cała Polska żyła teraz jednym tematem, a intensywność emocji wciąż narastała, tworząc atmosferę przejmującej ciszy i niepokoju, która zdawała się obejmować każdy zakątek kraju, podczas gdy najbliżsi artystki trwali w skupieniu, przygotowując się na to, co nieuniknione. W miarę jak dramatyczne doniesienia o ostatnich chwilach Ewy Błaszczyk wstrząsały opinią publiczną, coraz częściej w relacjach powracały wspomnienia o jej dzieciństwie i trudnych początkach, które dziś nabierały nowej mocy i wyjaśniały, skąd wzięła się siła, determinacja i niezwykła wrażliwość, za które kochały ją kolejne pokolenia widzów, a archiwalne fotografie udostępnione przez dawnych znajomych Stały się prawdziwym odkryciem, ukazując skromny dom rodzinny na uboczu, gdzie przyszła artystka dorastała w atmosferze braku stabilizacji i nieustannej walki o codzienność. Wcześniej niepublikowane zapisy z rodzinnych kronik pokazały drobną dziewczynkę w zbyt dużym płaszczu, stojącą na zaśnieżonym podwórku, co natychmiast podchwyciły media, tworząc kontrast między jej późniejszą sceniczną siłą a dziecięcą kruchością, której nikt wcześniej nie potrafił dostrzec. Wspomnienia krewnych wskazywały na lata, w których bieda zaglądała do domu tak często, że mała Ewa potrafiła całymi dniami siedzieć przy oknie, obserwując ludzi wracających z pracy i zastanawiając się, czy kiedyś sama będzie w stanie odmienić swoje życie. A teraz te relacje nabierały dramatycznego charakteru i zaczęły być cytowane przez wszystkie serwisy informacyjne. Dawni sąsiedzi przywoływali obrazy jej matki wracającej późnym wieczorem z pracy, zmarzniętej i wyczerpanej, podczas gdy mała dziewczynka czekała przy stole z książkami, ucząc się przy migoczącym świetle żarówki, co stało się symbolicznym obrazem jej niezłomności i niegasnącej potrzeby szukania nadziei nawet w najtrudniejszych chwilach. Media dotarły także do rzadkiego nagrania z pierwszego występu szkolnego, na którym widać ją stojącą na prowizorycznej scenie z kartonowym tłem, a w jej głosie słychać nie tylko dziecięcą niepewność, ale także głębokie emocje, które później zdefiniowały całą jej karierę, a dziennikarze podkreślali, jak wyjątkowe jest to, że nagranie wypłynęło właśnie teraz, w momencie, gdy cały kraj śledzi dramatyczne doniesienia o jej stanie. Kolejne relacje przypominały o trudnym okresie, kiedy jako nastolatka zmagała się z poczuciem braku przynależności i próbowała odnaleźć swoje miejsce, a jej zapiski z tamtych lat, ujawnione przez jedno z archiwów rodzinnych, wskazywały na wewnętrzną walkę między ogromną wrażliwością a potrzebą udowodnienia sobie, że potrafi przełamać ograniczenia narzucone przez rzeczywistość, w której dorastała. Znajomi z lat młodości mówili o niej jako o dziewczynie, która często nosiła stare zeszyty pełne notatek i wierszy, a niektóre z nich, opublikowane teraz przez rodzinę po raz pierwszy, pokazały, jak wcześnie zaczęła budować w sobie siłę, która później miała stać się jej znakiem rozpoznawczym. Na jednym z ujawnionych zdjęć widać ją siedzącą na schodach z głęboko zamyśloną twarzą, a podpis dodany przez przyjaciela z dzieciństwa wskazywał, że był to moment po jednym z trudniejszych wydarzeń rodzinnych, gdy mimo łez zapewniała wszystkich, że kiedyś z tego wyjdzie i znajdzie dla siebie inną drogę, co w obliczu obecnych dramatycznych informacji poruszyło tysiące odbiorców, którzy widzieli w niej symbol siły płynącej z doświadczeń naznaczonych bólem. W ostatnich dniach pojawiło się nawet świadectwo jednego z nauczycieli, który ujawnił, że już wtedy dostrzegał w niej coś niezwykłego i przewidywał, że jeśli tylko otrzyma szansę, zdoła przekuć swoje trudne początki w wielką misję.
A jego emocjonalne wspomnienia krążyły po sieci jako kolejny dowód na to, jak daleko sięga historia jej nieustępliwości. Wszystkie te detale zaczęły budować obraz życia, które od pierwszych chwil naznaczone było walką i które dzięki jej odwadze przerodziło się w drogę pełną osiągnięć, wzruszeń i niezapomnianych momentów. A teraz, gdy rodzina i współpracownicy trwali w dramatycznym oczekiwaniu, cała Polska z nową siłą przeżywała jej przeszłość, widząc w niej ciągłość i sens wydarzeń, które doprowadziły ją do miejsca, w którym stała się jedną z najważniejszych postaci współczesnej kultury. Rozwijając opowieść o drodze Ewy Błaszczyk do miejsca, w którym stała się jedną z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiej kultury, media zaczęły przypominać momenty, które wyniosły ją na szczyt i uczyniły symbolem siły, talentu oraz emocjonalnej głębi. A archiwalne materiały ukazujące jej pierwsze sukcesy zyskały drugie życie i ponownie obiegły cały kraj. Wspomnienia o przełomowej roli, która otworzyła jej drzwi do ogólnopolskiej sławy, zaczęły pojawiać się w kolejnych serwisach informacyjnych, podkreślając, jak wielkie wrażenie zrobiła jej kreacja na widzach, krytykach i twórcach. Ujawniono rzadkie fotografie z planu, na których młoda Błaszczyk stoi w środku chaotycznej filmowej scenerii z wyrazem skupienia i determinacji na twarzy, a te obrazy szybko stały się symbolem momentu, w którym narodziła się legenda. Relacje członków ekipy filmowej wskazywały, że już wtedy było widać niezwykłą intensywność jej pracy, a niektóre z tych wspomnień pojawiły się w mediach po raz pierwszy i dla wielu były potwierdzeniem, że jej późniejsza wielka kariera miała solidne, emocjonalne fundamenty. Szczególne emocje wzbudziło ujawnienie prywatnych notatek artystki z tamtego okresu, w których zapisywała swoje obserwacje i reakcje na pierwsze spotkania z publicznością. Zapisy te, opublikowane przez jedno z archiwów jako część dokumentacji historycznej, ukazywały niepewność zmieszaną z ogromną wrażliwością, tworząc poruszający kontrast z jej późniejszym, dojrzałym wizerunkiem silnej i świadomej swojej wartości aktorki. W miarę jak kolejne materiały wypływały na światło dzienne, widzowie przypominali sobie legendarny występ muzyczny, który stał się jednym z najbardziej ikonicznych punktów jej kariery. Z opublikowanych właśnie nagrań zakulisowych wyłaniał się obraz artystki pełnej skupienia, stojącej za kulisami i czekającej na znak realizatorów, a w jej oczach można było dostrzec napięcie i energię, które dosłownie eksplodowały kilka sekund później na scenie, wywołując zachwyt publiczności i aplauz, który do dziś pozostaje symbolem jej niepowtarzalnego magnetyzmu. Dziennikarze dotarli również do niewidzianych wcześniej materiałów z prób, na których Błaszczyk ćwiczyła sekwencje do jednego ze swoich najsłynniejszych spektakli teatralnych. Widać na nich, jak z niezwykłą precyzją powtarza każdy ruch, a jej głos, choć zarejestrowany w warunkach technicznych, brzmi pełen emocji i głębokiej prawdy, co dla wielu stanowiło dowód na to, że jej wielkość nie brała się z przypadku, lecz była wynikiem lat ciężkiej pracy. Kolejne publikacje przypomniały o jej kultowych monologach, których fragmenty w ostatnich dniach zaczęto udostępniać w sieci tysiącami, tworząc wrażenie powrotu do czasów, gdy każde jej słowo potrafiło poruszyć nawet najbardziej wymagających odbiorców.
Media opublikowały także zapis jednego z pierwszych wywiadów telewizyjnych, w którym młoda artystka z naturalną swobodą i skromnością mówiła o tym, jak trudno jest uwierzyć w nagłe zainteresowanie mediów. W jej uśmiechu, teraz odtwarzanym w dramatycznym kontekście ostatnich doniesień, widzowie dostrzegali niewinność i pasję, które stały się jednym z kluczowych elementów jej charyzmy. Pojawiły się również szczegóły dotyczące współpracy z wybitnymi reżyserami, którzy po latach zgodnie przyznawali, że jej obecność na planie zmieniała wszystko, a jeden z nich ujawnił nieznaną dotąd opowieść o chwili, w której po zakończeniu intensywnego ujęcia wszyscy na planie wstali z miejsc, bo zrozumieli, że byli świadkami narodzin prawdziwej gwiazdy. Kolejne archiwalne zdjęcia pokazywały ją w trakcie pracy nad projektem, który miał największy wpływ na ugruntowanie jej pozycji w świecie sztuki. Widać było, jak stoi na scenie, z dłońmi uniesionymi w geście pełnym ekspresji, a światło reflektorów pada na jej twarz, podkreślając jej skoncentrowane spojrzenie. Ten singlowy kadr stał się w ostatnich dniach jednym z najczęściej udostępnianych obrazów, symbolizując szczyt jej twórczej mocy. Wszystkie te materiały ujawniane teraz, gdy dramatyczne informacje o jej stanie wstrzymały oddech całego kraju, tworzyły obraz kobiety, której sukces był wynikiem nie tylko talentu, ale i niezwykłej determinacji. Strumień wspomnień i odkryć nieustannie łączył przeszłość z poruszającą teraźniejszością, sprawiając, że cała Polska z jeszcze większą intensywnością przeżywała każdy szczegół jej drogi do sławy, widząc w niej nie tylko artystkę, ale też symbol siły, która potrafiła przebić się przez przeszkody i rozbłysnąć pełnym blaskiem. Życie prywatne Ewy Błaszczyk zaczęło pojawiać się w relacjach z równie wielką intensywnością, jak jej dokonania zawodowe, a media z niezwykłą dokładnością odtwarzały kolejne etapy jej rodzinnej historii, pokazując, jak głęboko zakorzeniona była w relacjach z najbliższymi i jak wiele z jej siły wypływało właśnie z domu, który przez lata stawał się dla niej miejscem budowania spokoju i równowagi. W przestrzeni publicznej ponownie obiegły zdjęcia przedstawiające artystkę w ogrodzie jej rodzinnego domu, otoczoną zielenią, której zawsze szukała po intensywnych okresach pracy, a w tle widać było budynek pełen ciepła, w którym każda ściana przechowywała wspomnienia najważniejszych wydarzeń jej życia. Współpracownicy ujawnili niepublikowane dotąd nagranie z jednego z letnich spotkań, na którym artystka z uśmiechem oprowadzała ekipę po swoim domu, wskazując ulubione miejsca i wspominając chwile spędzone tam z dziećmi, co teraz, w kontekście dramatycznych doniesień o jej stanie, nabierało szczególnie poruszającej wymowy. Jej córki, które od lat towarzyszyły jej w najważniejszych momentach, stały się centralnym punktem wielu relacji, ponieważ to właśnie ich nieustająca obecność i wsparcie budowały fundament jej codzienności. Media przypomniały zdjęcia z czasów, gdy dziewczynki były jeszcze małe, a Błaszczyk prowadziła je za rękę do szkoły, starając się pogodzić obowiązki zawodowe z macierzyńską troską, co dla wielu stanowiło dowód na jej niezwykłą zdolność łączenia życia prywatnego z wymagającą karierą.
W ostatnich dniach ujawniono również fragment jednego z prywatnych wywiadów przeprowadzonych poza kamerami, w którym artystka opowiadała, jak bardzo dom i rodzina były dla niej kotwicą, szczególnie w chwilach trudnych i przełomowych, a teraz ten zapis, choć krótki, stał się jednym z najczęściej udostępnianych, bo ukazywał jej wrażliwość pozbawioną medialnego filtra. Znajomi z kręgu artystycznego wspominali, że wnętrze jej domu zawsze było pełne ciepłego światła, fotografii i pamiątek z podróży, a jedna z przyjaciółek ujawniła zdjęcie z domowej kuchni, na którym artystka przygotowuje posiłek w otoczeniu książek i notatek do nowych ról. Ten kadr obiegł internet błyskawicznie, tworząc obraz codzienności, którego wielu odbiorców wcześniej nie znało. Równie poruszające były opowieści o jej relacji z mężem, który stanowił dla niej nie tylko partnera życiowego, ale też wsparcie twórcze w czasach, gdy ich działalność artystyczna splatała się ze sobą i tworzyła fundament dla wspólnych projektów, których fragmenty przypominano teraz w materiałach dokumentalnych. Ujawniono również nieznane dotąd zdjęcia z rodzinnych wyjazdów, na których artystka spaceruje brzegiem jeziora w towarzystwie najbliższych, a jej gesty, pełne delikatności i skupienia, zdradzały, jak bardzo ceniła chwilę ciszy i oddechu z dala od świateł reflektorów. Dziennikarze dotarli także do relacji sąsiadów, którzy wspominali, że jej dom był miejscem, w którym często słychać było śmiech, muzykę i rozmowy aż do późnych godzin, a artystka zawsze witała ich uprzejmym słowem i uśmiechem, co teraz zostało przypomniane jako symbol jej serdeczności. W ostatnich godzinach media opublikowały również serię ujęć ukazujących jej miejsce pracy w domowym gabinecie, w którym na biurku wciąż leżały szkice kolejnych projektów oraz drobne notatki zapisane pośpiechem, tworzące obraz kobiety, która do końca żyła sztuką i rodziną jako nierozerwalnymi częściami swojej tożsamości. Cała ta mozaika wspomnień, obrazów i ujawnionych dopiero teraz szczegółów sprawiała, że odbiorcy z jeszcze większą intensywnością przeżywali dramatyczne doniesienia, widząc w Ewie Błaszczyk nie tylko ikonę sceny, ale także kobietę, której życie rodzinne było pełne miłości, oddania i codziennego piękna. A dom stał się miejscem, w którym najważniejsze emocje splatały się z kolejnymi etapami jej niezwykłej drogi. W miarę jak kolejne wspomnienia o życiu prywatnym Ewy Błaszczyk pojawiały się w przestrzeni publicznej, atmosfera wokół jej historii stawała się coraz bardziej przepełniona emocjami, a odbiorcy zaczynali dostrzegać, jak niezwykle silne więzi łączyły ją z miejscami i ludźmi, którzy tworzyli codzienny rytm jej życia. W relacjach zaczęły krążyć obrazy wcześniej niepokazywane, w tym ujęcie z jesiennego popołudnia, na którym widać artystkę siedzącą na werandzie domu, otuloną grubym szalem i zapatrzoną w dal, jakby w ciszy porządkowała swoje myśli, podczas gdy obok niej stał kubek herbaty i notatki zapisane drobnym, starannym pismem.
Ten jeden kadr poruszył tysiące odbiorców, którzy dostrzegli w nim nie tylko spokój, ale także coś, co teraz interpretowano jako subtelny znak zmęczenia i nadchodzącego wyciszenia, którego nikt wówczas nie umiał nazwać. W kolejnych materiałach ujawniono relacje przyjaciół, którzy wspominali, że artystka miała zwyczaj chodzić na długie spacery po okolicznych lasach, gdzie odnajdywała równowagę i siłę do mierzenia się z kolejnymi wyzwaniami, a jeden z nich podzielił się zdjęciem z zimowego spaceru, na którym uśmiechała się łagodnie, trzymając dłonie w kieszeniach płaszcza, jakby chłód powietrza pomagał jej oczyścić umysł. W ostatnich dniach pojawiła się także informacja o jej domowym rytuale, o którym wcześniej wiedziało jedynie najbliższe otoczenie. Wieczorami miała zapalać małą lampkę stojącą na parapecie i chwilę patrzeć w jej światło, co według jej córek było dla niej momentem wyciszenia i symbolicznego zakończenia dnia. Ten detal, ujawniony teraz, wstrząsnął opinią publiczną swoją prostotą i intymnością, tworząc obraz kobiety, która mimo ogromu obowiązków potrafiła znaleźć dla siebie przestrzeń pełną delikatności. W tych poruszających chwilach, gdy cała Polska z uwagą i wzruszeniem śledzi losy Ewy Błaszczyk, jej życie jawi się jako opowieść pełna odwagi, ciepła i niezwykłej siły, która potrafiła wznieść się ponad przeciwności i dotknąć serc milionów. Dziś każde wspomnienie o niej nabiera wyjątkowego blasku, a obrazy z jej drogi artystycznej i rodzinnej ukazują kobietę, której obecność była źródłem inspiracji, nadziei i niegasnącej wiary w sens tworzenia dobra. Ta historia pozostaje żywa dzięki ludziom, którzy wciąż ją pamiętają i dzielą się emocjami, a każdy gest wsparcia staje się wyrazem niezwykłej więzi, łączącej artystkę z jej publicznością. Jeśli poruszyła Cię ta opowieść i chcesz dalej śledzić piękne, pełne serca historie o ludziach, którzy zmieniają świat swoją obecnością, proszę polub, udostępnij i zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych wzruszających materiałów. Dziękujemy za to, że jesteś z nami.